1986 rozgrywane były w Meksyku. Przypomnijmy sobie, jak to wówczas było. Niewątpliwie był to wielkiego Diego Maradony. Czas na Mistrzostwa Świata Anno Domini 1986. Rozpoczynamy od pojedynku grupowego Argentyna kontra Korea Południowa. Spotkanie to rozegrano 2 czerwca 1986 roku. I to już był pierwszy show w wykonaniu wielkiego Armando. Tutaj faulowany przez Chang Sun Parka. Opolowanie na Maradonę weszło zresztą w krajobraz tamtych mistrzostw. Był praktycznie nie do upilnowania. Potrafił minąć 3, 4, 5 rywali i tylko faulem zatrzymywano akcję Diego Maradony. Oto właśnie Diego Armando Maradona, poprawka Jorge Valdano i 1-0. Szósta minuta, bardzo dobry początek Argentyńczyków. Wprawdzie po rzucie wolnym piłka ugrzęzła w murze po uderzeniu Maradony, ale był Jorge Valdano czujnie w polu karnym, uderzył prawą nogą i bezradny bramkarz drużyny koreańskiej Yunkyo Ho. Jeszcze raz rzut wolny i jeszcze raz przy piłce Diego Maradona. To 18. minuta spotkania. Dośrodkowanie w pola karne Oscar Ruggeri, bardzo ładna główka i po raz kolejny bezradny bramkarz drużyny z Korei Południowej. Argentyńczycy zgodnie z przewidywaniami lepsi od swych rywali. Niewiele ponad kwadrans gry upłynął na stadionie olimpijskim w Meksyku, a faworyci już prowadzili 2-0. Bohaterem tego spotkania był Jorge Valdano, autor pierwszego gola już w pierwszej akcji. Po przerwie podwyższył na 3-0. O właśnie, był tam, gdzie być powinien Jorge Valdano, ale znów akcja rozpoczęła się od Diego Maradony, który kapitalnie dograł piłkę z prawego skrzydła. To pojedynek Włochy-Maradona rozegrany, Włochy-Argentyna rozegrany 3 dni później, tym razem na stadionie Puebla.
Rzut karny dla Squadra Azzurra. Tutaj też w szóstej minucie, podobnie jak w poprzednim spotkaniu, tyle że tym razem Argentyńczycy nie strzelają, a tracą gola. Alessandro Altobelli bezwzględny z punktu oddalonego o 11 metrów od bramki Neriego Pumpido. Spotkanie zakończyło się jednak remisem w 34 minucie. Diego Maradona strzela swoją pierwszą bramkę na tym turnieju. I znów niepowstrzymany, i znów znacznie szybszy od przeciwnika, ładne techniczne uderzenie i bezradny Giovanni Galli. Kolejny mecz w tej grupie, Korea Południowa, Włochy. Wspomnienia oczywiście z 1966 roku, kiedy to Koreańczycy wygrali z Włochami 1-0 i wyszli z grupy kosztem Squadry Azzurra, a później stoczyli kapitalny mecz z drużyną Portugalii, prowadząc 3-0 i przegrywając 3-5. Tutaj też sporo bramek. Ostatecznie Włosi wygrywają ten mecz 3-2. Popatrzmy, jak padały gole. Ogromne zamieszanie i stoicki spokój Alessandro Altobelliego. W 17 minucie Squadra Azzurra obejmuje prowadzenie. To już fragmenty drugiej połowy, bo do przerwy było 1-0 dla Włochów. Sun Ho Choi. Kapitalne uderzenie, wyciągnięte jak struna Giovanni Galli, bo to on wówczas bronił dostępu do włoskiej bramki, ale był bezradny. Siła tego strzału przełamała mu ręce. I Koreańczycy znów pokazują, że mają sposób na Włochów. 20 lat po tamtych słynnych mistrzostwach, po tamtym meczu z roku 66. Tutaj też sprawiają wiele kłopotów drużynie prowadzonej przez Enzo Bearzota. Ale to był dzień Alessandra Altobelliego, ten, który strzelił pierwszego gola dla Włochów zaledwie 10 minut po golu Choya, odpowiedział kolejnym celnym trafieniem. 2-1 i niespełna kwadrans do końca spotkania. Włosi, ładna koronkowa akcja, dośrodkowanie De Napoli i Kwon Krecho pechowo pakuje piłkę do własnej siatki. Cieszy się Fernando De Napoli, ale autorem samobójczego gola Koreańczyk. To była 82 minuta. Wydawało się, że już pozamiatane, że Koreańczycy to spotkanie przegrali, ale ci podnieśli się bardzo szybko. Nie minęło 60 sekund. Dośrodkowanie z rzutu wolnego, główka i kapitalnie takiego półwoleja złapana piłka przy ziemi. Jung Mohuch i 2-3, więcej goli w tym meczu nie było i całą pulę zainkasowali Włosi.
A my powracamy do Argentyny. Tym razem Maradona i spółka grali z ekipą Bułgarii. To spotkanie wygrali pewnie 2-0. Oto kapitalnie główkujący już w trzeciej minucie spotkania Jorge Valdano po dośrodkowaniu Jose Cuciufo. A teraz popatrzmy przez chwilę, co potrafił robić na boisku boski Diego. Padali jak muchy piłkarze Bułgarii. Tutaj gola nie było, ale widzieliśmy jedną z niezwykle efektownych akcji boskiego Diego. Tutaj też oczywiście Diego Maradona niepowstrzymany na lewym skrzydle, dośrodkowanie w pole karne. Jose Burruchaga, 79. minuta, już wszystko jasne. Argentyńczycy wygrywają 2-0 i oczywiście uzyskują awans do dalszej fazy turnieju. Przenosimy się do grupy B. Na początek pojedynek Belgia-Meksyk, oczywiście na stadionie Azteków w stolicy i kapitalny początek drużyny gospodarzy. Fernando Quirarte, 23. minuta. Cały Meksyk oszalał, bo gospodarze objęli prowadzenie. Jeszcze raz ta sytuacja, niezwykle skoczni, szybcy, świetnie wyszkoleni technicznie piłkarze zespołu gospodarzy. To już 39. minuta spotkania, dośrodkowanie i no, zawsze kapitalnie główkujący i później pokazujący nam efektowne salta Hugo Sanchez, piłkarz Realu Madryt. Na pewno nie najwyższy, a wręcz jeden z niższych piłkarzy na boisku, ale mający bardzo potężny wyskok. No i zawsze znajdujący się tam, gdzie znaleźć się był powinien. Belgom wystarczyło sił i środków na to, aby strzelić tylko jednego gola. 405. minuta, Erwin Vandenberg. Meksyk wygrywa to spotkanie 2-1. A to już jeden z meczów grupy C. Francja kontra Związek Radziecki. Mecz rozegrany na Nou Camp w miejscowości Leon. Rosjanie czerwone koszulki, białe spodenki, Francuzi w białych kostiumach, niebieskich spodenkach. Oto akcja podopiecznych Walerego Łobanowskiego i jeden z piękniejszych strzałów na tym turnieju. Wasili Rac, to było 28, może nawet 30 metrów, potężna petarda w nodze i Rosjanie w 53. minucie objęli prowadzenie. Proste podbicie, niezwykła siła tego uderzenia, ale tylko 7 minut cieszyli się z prowadzenia podopieczni Walerego Łobanowskiego. To spotkanie zakończyło się remisem 1-1, a do wyrównania w 60. minucie doprowadził Luis Fernandez.
I wreszcie grupa D, mecz Hiszpania-Brazylia. Ten mecz rozegrany na stadionie Jalisco w Guadalajarze. Hiszpanie mieli kilka naprawdę doskonałych okazji, jak ta, kiedy uderzał Mitchell, piłka, później powtórki pokazały, że wpadła do bramki. To powinien być uznany gol, ale prowadzący to spotkanie Jan Keizer z Holandii bramki nie uznał. Arbiter boczny pokazał mu, że piłka całym obwodem, nie przekroczyła linii środkowej i spotkanie wygrali Brazylijczycy 1-0 po golu Sokratesa. Kliera Larsena. Przedarli się Duńczycy lewą stroną. Teraz Soren Lerby zapoczątkował tę akcję. Eklier Larsen, dośrodkowanie i ten, który rozpoczął, ten także kończy akcję Duńczyków. To była 41. minuta. 2-0 dla piłkarzy z Europy. Wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, a tymczasem ostatnia minuta pierwszej połowy i Enzo Francescoli, jeden z najlepiej wyszkolonych taktycznie piłkarzy na świecie, kapitan i gwiazda drużyny Urugwaju, strzela bramkę kontaktową. Było tylko 2-1. W drugiej połowie jednak Duńczycy robili na boisku co chcieli. Preben Eklier Larsen z dziecinną łatwością mijał kolejnych rywali, to już w samym polu karnym. I mamy 3-1 dla metrów, zostawiając za plecami bramkarza i obrońców. 5-1, prawdziwy pogrom drużyny z Ameryki Południowej, a jak się okazało, nie była to jeszcze ostatnia bramka Duńczyków strzelona w tym dniu. Kropkę nad i postawił w 88. minucie Jesper Olsen. Wspaniała gra Duńczyków, których po tym meczu zaczęto zaliczać do faworytów tego turnieju. Swoją świetną formę reprezentanci Danii potwierdzili w kolejnym meczu grupowym. Rywalem zawsze groźni Niemcy, a tymczasem duński Dynamit wygrywa to spotkanie 2-0. Najpierw z rzutu karnego Jesper Olsen w 43. minucie, a później jeszcze John Eriksson po kwadransie gry w drugiej połowie meczu. Ostatecznie Duńczycy wygrywają ten mecz 2-0. Sepp Piontek stworzył wspaniały zespół z Olsenem, Lerbym, Eklierem Larsenem, Michaelem Laudrupem, Arnesenem czy Henrykiem Andersenem. To właśnie druga bramka, tym razem John Eriksson i Dania wygrywa z Niemcami 2-0.
I wreszcie grupa F, a więc Mistrzostw Świata w roku 1986. Rozpoczynamy od meczu Dania-Hiszpania. Faworytem byli Duńczycy, którzy rozgromili 6-1 Urugwaj i wygrali 2-0 z Niemcami w fazie grupowej, ale tutaj musieli przełknąć naprawdę gorzką pigułkę. Mimo że rozpoczęło się dobrze, 33. minuta, Jesper Olsson i duński dynamit prowadzi 1-0, ale później sprawy w swoje ręce, a raczej nogi wziął Emilio Butragueño. Sęp z Realu Madryt rozegrał najlepsze spotkanie w życiu. Oto 43. minuta, rozpoczęło się dość przypadkowo. Prosty błąd w obronie, przechwycił piłkę Emilio Butragueño i do przerwy zamiast prowadzenia jest remis 1-1. Nie zdążył z interwencją bramkarz drużyny duńskiej Lars Hock. A to już druga połowa i Emilio Butragueño Show ciąg dalszy, 56. minuta. Tym razem napastnik Realu Madryt strzela bramkę uderzeniem głową. Kolejny gol padł z rzutu karnego, nie ma wątpliwości. Prowadzący to spotkanie Holender Jan Keizer. Piłkę ustawił Goicoechea i mamy 3-1 dla drużyny Hiszpanii. Duńczycy zaryzykowali, odkryli się i zostali pokarani przez Emilio Butragueño, który tego dnia strzelił aż 4 gole. Oto moment, kiedy kompletuje hat-trick, nie klasyczny, ale i tak ręce składają się do oklasków. Rzadko kiedy na Mistrzostwach Świata piłkarze zdobywają po 3 gole, a Butragueño jeszcze w 88 minucie z rzutu karnego strzela swoją czwartą bramkę tego dnia i dalej awansuje Hiszpania. Maradona i spółka grała z lokalnym rywalem. Wielkie derby Ameryki Południowej, czyli spotkanie Argentyna-Urugwaj. I znów akcję rozpoczął Diego Maradona. Tutaj Sergio Batista w polu karnym, nieporozumienie obrońców i całość kończy Pedro Pasculli. Zupełnie niepilnowany. Dwóch obrońców poszło do Batisty, tymczasem Pasculli z najbliższej odległości po prezencie pakuje piłkę do siatki i awans do ćwierćfinałów oczywiście drużyny argentyńskiej. To już Monterrey i mecz Maroko, Republika Federalna Niemiec. Niemcy oczywiście faworytami, ale nie poszło łatwo. Bardzo długo męczyli się gracze Franza Beckenbauera. Dopiero 87. minuta. Kapitalne uderzenie Lothara Matthäusa z 30 metrów. Wtedy w wybornej formie obecny trener reprezentacji Węgier potężnie huknął prawą nogą obok muru i obok bezradnego Ezakiego Zakiego.
Kolejne spotkanie 1/8 finału. Spotkanie rozegrane na stadionie Azteków. Meksyk, Bułgaria. Gospodarze znów mieli powody do radości, bo Meksyk wygrał i to wygrał w sposób niezwykle efektowny. Widzieliśmy piękną przewrotkę Manuela Negrete. Błyskawicznie złożył się w polu karnym. Piękny, techniczny strzał, niezwykle trudny. Jak w książce, bezradny w bramce drużyny bułgarskiej Borisław Michajłow. To była 34. minuta tego spotkania. Meksykanie dominowali w tym meczu wyraźnie. Oto rzut rożny, 61. minuta i piłkę do siatki posyła Raul Servin. Cały stadion Azteków oszalał, bo Meksyk awansuje do najlepszej ósemki. A to już spotkanie rozegrane także w Meksyku, ale nie na stadionie Azteków, a na stadionie olimpijskim. Grały drużyny Włoch i Francji. Gwiazdą tego meczu był Michel Platini. Oto właśnie piłkarz Juventusu Turyn ze stoickim spokojem mimo asysty obrońcy i wychodzącego z bramki Giovanniego Galliego w 15. minucie daje prowadzenie swojej ekipie. Ładne dogranie od Dominika Rocheteau. Michel Platini 1-0 dla Francji, to już 57. minuta, dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ogromne zamieszanie i wybijają tę piłkę francuscy obrońca, konkretnie Luis Fernandez. Jeszcze raz, bardzo przytomne było to zgranie Fernando de Napoli, ale pilnujący słupka Fernandez poradził sobie, a w drugiej połowie Francuzi dołożyli jeszcze jedno trafienie i zwyciężyli 2-0. Rocheteau na prawą stronę i całość kończy mający polskie korzenie Janik Stopyra. To była 57. minuta. Włosi już się nie podnieśli. Ten wynik dotrwał także do 90. minuty spotkania. No i wreszcie Polska, Brazylia, Guadalajara, stadion Jalisco i porażka podopiecznych Antoniego Piechniczka 0-4. To spotkanie rozpoczęło się zupełnie nieźle. Mieliśmy słupek, mieliśmy poprzeczkę po strzałach Karasia i Smolarka, ale później 30. minuta i rzut karny dla Canarinhos. Zmartwiony Dariusz Dziekanowski, jeszcze coś tam starający się tłumaczyć Marek Ostrowski, ale arbiter Volker Roth z Niemiec pewny przewinienia Polaka z dwóch kroków ze stoickim spokojem Sokrates, ale pewnie pokonuje Józefa Młynarczyka. To była 30. minuta meczu. Do przerwy Brazylijczycy prowadzili skromnie 1-0, a to 55. minuta. Rzut wolny dla piłkarzy z Ameryki Południowej. Obrońca Josimar wydawało się, że nie ma miejsca, z niezwykle ostrego kąta zdecydował się na uderzenie i piłka zatrzymała się niestety dopiero w bramce Józefa Młynarczyka.
Minął dwóch piłkarzy, no tak troszeczkę zmuszony do oddania strzału, ale idealnie z prostego podbicia, mocne uderzenie, bezradny Młynarczyk i było 2-0, a później już Brazylijczycy zdecydowanie przejęli inicjatywę. Strata piłki na własnej połowie, szybka kontra, to była 79. minuta, Careca do Edinho, ten zatańczył z naszymi obrońcami, a konkretnie z Romanem Wójcickim i ku radości kibiców z Ameryki Południowej Brazylijczycy prowadzili już 3-0. No ta bramka zdecydowanie już podcięła skrzydła piłkarzom Antoniego Piechniczka i zaledwie 4 minuty później wynik na 4-0 ustalił Careca. Tak jak rozpoczęli Brazylijczycy, tak skończyli swój festiwal strzelecki również uderzeniem z rzutu karnego. Do najlepszej ósemki awansuje Brazylia. Nic nie zapowiadało festiwalu bramek, ale oto 56. minuta. Dośrodkowanie z lewej strony, niepilnowany Enzo Scifo, wspaniały technik, jedna z gwiazd tych mistrzostw po dośrodkowaniu Franka Vercauterena. Scifo ładnie zgasił sobie piłkę na prawej nodze i spokojnym strzałem pokonał Rinata Dasajewa. W meczu Związek Radziecki-Belgia był remis 1-1. I techniczne uderzenie Biełanowa i znów Rosjanie obejmują w tym meczu prowadzenie. Tylko na 7 minut. Podanie do Jana Cuelemansa i mimo że Rosjanie wyraźnie stanęli, pokazując, że był spalony, gwizdek arbitra milczał. Erik Fredriksson prowadził to spotkanie. Prowadził bardzo kontrowersyjnie. O tym mówiło się jeszcze przez lata. 2-2, a to już fragmenty dogrywki. 102 minuta, Stefan de Mol i 3-2 dla drużyny Belgii. Z podopiecznych Walerego Łobanowskiego w tym momencie zeszło powietrze i kilka minut później Belgowie strzelili także i czwartą bramkę. Popatrzmy, to była 110. minuta spotkania. Tutaj cieszący się kibice drużyny belgijskiej. Rzut rożny. Druga część dogrywki. Minął się z piłką Anatolij Diemianienko. Nie sięgnął jej także Iwan Jaremczuk. Jan Cuelemans czaruje do tyłu. Zamieszanie Leo Clijsters. Ojciec teraz jednej z najlepszych tenisistek świata, Kim Clijsters, a całość kończy Nico Claesen. 110. minuta i Belgowie prowadzą 4-2.
To nie był jeszcze koniec emocji. Bardzo dobre dogranie Clijstersa. Znów spóźniony obrońca drużyny Związku Radzieckiego. A tutaj popatrzmy, minutę później gwizdek Erika Fredrikssona, bo był faulowany jeden z piłkarzy w białych kostiumach. Jeszcze stara się tłumaczyć Daniel Wejt, ale oczywiście rzut karny i na osłodę Rosjanom czy piłkarzom Związku Radzieckiego, bo pod taką wówczas nazwą grali zawodnicy zbornej. Igor Biełanow, trzeci gol w tym spotkaniu. Była jeszcze okazja do czwartego gola, mielibyśmy rzuty karne. To spotkanie zakończyło się jednak po 120 minutach wygraną Belgów 4-3. Na stadionie Azteków 22 czerwca było popisem Diego
Spotkanie Tunezyjczyk Ali.
Benasur, niezbyt doświadczony.
To miało.
Znaczenie dlaczego?
A no właśnie dlatego to słynna.
A ręka Boga
51. minuta, Diego
Maradona, ręką za...
wygrywa piłkę.
Bezradny Peter Shilton, niczego nie widzi Ali Benasur. Także stali jak skamieniali boczni arbitrzy. Żaden z nich nie zasygnalizował tego, że Argentyńczyk zagrał ręką zbyt szybko.
Wszystko odbyło się. Obserwują.
Powtórki wiemy dokładnie, że zagrał Maradona ręką zresztą oczywiście piłkarsko.
To wielki Argentyńczyk wzrostem to raczej malutki.
Bardzo długo nie
Przyznawał się do tego, że zagrał.
wówczas ręką do
Dopiero po wielu, wielu latach.
jego piłki.
Oszustwo wyszło na jaw.
Ale popatrzmy, nie przeczarować.
Tylko oszukiwał, potrafił.
To jest akcja najpiękniejszych akcji w historii, za właśnie najpiękniejszą.
Uważana za jedną z najpiękniejszych futbolu, a wielu uważa, że
Mijał po kolei bodajże 6.
piłkarzy angielskich.
Kto się nawinął? Czy
Czy Bacher, czy Hogel, Svensson.
jak slalomowe tyczki rajd Diego Maradony od początku do końca sam położony także 54.
Piękny Peter Shilton.
minuta w ciągu 3 minut rzucił na kolana Argentyńczyk.
A Anglię maleńką.
Wówczas na Anglików z Argentyńczykami zawsze toczyły się
Sytuacja polityczna Mekce w wrześniowej atmosferze.
spod tekst.
Ale
Maradona nic sobie z tego wszystkiego. Wówczas napięcie Anglików z Argentyńczykami zawsze toczyły w sferze spotkania z podtekstem.
sytuacja polityczna Mekce się w wrześniowej atmosferze. Ale Diego Maradona.
Nic sobie z tego wszystkiego.